Co to jest? Przecież to spikane jest.
Ja to pikałem, dawaj to. Coś na czatach?
A to ty Emery pikasz, nie?
Nie.
No tego Persji pika tutaj, ej.
Persji pikasz.
To jest pierwszy totem w ogóle, nie? No dobra. Co ty kurwa się boostujesz?
O, w skałę się buguje, czekaj. Stój na czatach.
Jak tam?
Jest, jest, chłopie, wszystko jest. 200 cek.
To zamuruj, zamuruj. Jest coś ty. Gdzie jest ten totem? Tutaj.
He? Coś tam jest.
Walimy, klepiemy to?
Persji mało
Dalej go klepiemy, ty.
Persji?
Masz totem? Zrób totem szybko.
No nie klep, czekaj, no po co będziesz klep?
Zrób ten totem. Czy gdzie to?
Kurwa, Hira będzie miał odcinek.
Ej, dobra tutaj ten.
Tu nie mam uprawnień, tu nie mam.
No autoryzacja, idioto.
No to jest drugi totem.
Dawaj, zamuruj tylko tutaj z przodu. A chodź tutaj zmienimy ten szybko.
Kasia, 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 nasza Kasia, nasza Kasia ma kochasia, nasza Kasia zna Adasia oraz Jasia, nasza Kasia, nasza Kasia, nasza Kasia, nasza Kasia. Ona chodzi wesoło po łące, na niej zbiera kwiatki pachnące, ma sukienkę ładną, króciutką oraz buzię bardzo piękniutką. Często śpiewa piosenki wesołe, a przy niej latają motyle kolorowe, a w górze słonko pięknie świeci i opala wszystkie dzieci. Kasia, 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 nasza Kasia, nasza Kasia ma kochasia, nasza Kasia zna Adasia oraz Jasia, nasza Kasia, nasza Kasia, nasza Kasia, nasza Kasia. Gdy deszczyk sobie pięknie pada, to ona w domu się obiada. Lubi czekoladki i ciasteczka, konfiturą poplamiona jest jej bluzeczka. A kiedy deszczyk padać przestanie, to ona w oknie wtedy stanie. Popatrzy na tęczę na niebie i pomacha ręką do ciebie. Kasia, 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 nasza Kasia, nasza Kasia ma kochasia, nasza Kasia zna Adasia oraz Jasia, nasza Kasia, nasza Kasia, nasza Kasia, nasza Kasia.
Kiedy piękny wieczór nastanie, księżyc i gwiazdy to czas na spanie. Jej sny są piękne, kolorowe, takie śmieszne, często odlotowe. Rano wesoło się zbudzi, przywita wszystkich tu ludzi. Na śniadanie zje jedną kromkę i pójdzie sobie na łąkę. Kasia, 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 nasza Kasia, nasza Kasia ma kochasia, nasza Kasia zna Adasia oraz Jasia, nasza Kasia.
Dobra. Medium.
Ale ci powiedział.
Tylko tu jest raczej sam kubik spikany, ale to będzie lepsze.
To chcesz to zająć?
Jasne.
Jak na trzy.
Totem, totem.
No. Idź ty Dawidem Felu.
O!
Pokaż, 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 pokaż.
O kurwa!
Pokaż, Dawidek, bo nie widzę, kurwa.
O ja pierdolę!
Nie widzę nic.
Co było?
O kurwa, ty, ja pierdolę, ty.
Fucking.
Ej.
Co było?
Ja.